Rozcinak worków Big Bag. Autor wynalazku Mariusz Suchara. Potrzeba jest matką wynalazków, powtarza przysłowie Mariusz Suchara z Wólki Łabuńskiej w gminie Łabunie, koło Zamościa, gdzie prowadzi dziesięciohektarowe gospodarstwo. Absolwent technikum mechanicznego, typowy dwuzawodowiec, zapalony pasjonat rolnictwa i techniki. Pracuje w firmie produkującej maszyny rolnicze jako operator wycinarki laserowej. Do naszego konkursu zgłasza między innymi rozcinacz do big bagów. Urządzenie zamontował na swoim niewielkim rozsiewaczu krajowej produkcji. Oprócz bezpieczeństwa użytkowania i usprawnienia pracy w postaci samoistnego rozcięcia big baga bez konieczności wysiadania z ciągnika celem użycia noża, inną równie ważną zaletą pracy urządzenia jest zdrowie rolnika. Rozcięcie worka rozcinakiem pozwala bowiem użytkownikowi rozsiewacza uniknąć wdychania szkodliwych oparów i nawozowego pyłu. Rolnik oszczędza więc czas, zbędny wysiłek przy wysiadaniu z kabiny ciągnika, a przede wszystkim nie naraża własnego gardła i płuc przy pracy z substancjami chemicznymi. Mariusz Suchara koszty skonstruowania i montażu rozcinaka szacuje na zaledwie trzysta złotych. Kupował okazyjnie jego elementy, niektóre miał własne. Urządzenie zostało zgłoszone do Urzędu Patentowego w celu ochrony jako wzór użytkowy. Uniemożliwia to jego produkcję na masową skalę przez firmy. Zezwala jednak na skorzystanie z pomysłu rolnikom i wdrożenie go we własnym gospodarstwie, czym się dzieli za pośrednictwem naszej redakcji.